Siema, siemaneczko widzowie, z tej strony PGO, witam was na kolejnym odcineczku z gry FNAF Doom i oczywiście... <coughs> Słuchajcie, przechodzimy noc <coughs> czwartą. O nie. O nie. Czekaj, Balloon Boy! No to też się pogięło. Okej, balon mi tu idzie. Robisz? Cześć. Balloon Boyku, nie chodź za mną. Zostaw mnie, ty śmieciu. Okej, o, cześć. Ale ja mówię ci nara. Jak ci mówię nara. Mhm. Okej. To nie teraz zostaw akurat, dobra? Kolegujmy się. Spoko, spoko. Nie. Miało nie być w sprincie, ja pierdzielę. Ara, się posuń już. Ja spokojnie powolutku chodzę. Jak będzie Fox, muszę sprincie sprawdzać, ale... O nie, Mangle. O nie.
Padaj. Padać, padać wszyscy ode mnie. Padać. Nie, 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 nie. No. O, fuck. Oświeciłem na ciebie! Ej, wszyscy mnie gonią! O, fuck. Jaki tu fart? Boniacz! O, w dupę kopane. Nie wiem, co w tej części Boniacz robił. O chuj. Nie. Po co się mało śmieć? Nie. Nie. Nie! Powiedziałem ci nie. Ale uda mi się. Nie, idzie. No chyba was pojebało, że się Freddy. Jestem ciekawy, co będzie z piątej. O, cześć. A, czyli stary animatronik po prostu mogę oślepiać. Elo. Cześć, Mary. A czy się mógł kręcić pozytywki? Really? Really, bro? Okej. Ja sobie przechodzę obok. Nie.
Nie ma. Cześć, Chica. Nie. Ara. Foksiacz, już nie możesz naskoczyć. Po co to powiedziałem? Elo. Patrz to. Na plecy. Na plecy. Ha. Noc piąta. Lecimy. A, już się Bonio obudzi. Spoko. On tam tędy przychodzi. Tak. Elo, Boniacz. On idzie po mnie. Chica jeszcze się obudziła. O nie. O nie. Nie no, Balloon Boy. Teraz się spalić. Dobra. Postaram się jakoś zrobić. Tak. No chodź mnie sprawdzić. No chodź. Dobra, Balloon Boy, chodź za mną. Chodź, Balloon Boy. No chodź, Balloon Boyek, chodź, chodź, chodź. Balloon Boy. Dobry Balloon Boy, jak się słucha. Chodź, chodź, chodź. Chodź za mną, chodź, chodź, chodź. Okej, może tam jest Chica, może zdążymy przy nią przejechać. O nie, Chica. Fuck, ja pier... Rzeczywisty hardcore. Spieprzaj. A Balloon Boy? Balloon Boy się. Dobra, szybko sobie.
To mi tak mało robi. Cześć, Foxy. Nie. Mangle. Zwróćcie go za mną, ty. Się uśmiej, się uśmiej. Dziękuję. Foxiacz, nie. Nie. Foxy, stop. Okej, jestem na razie safety. Na razie jestem bezpieczny, dopóki Mangle się nie obudziła. Okej, Mangle się zacięła. Nie może atakować. No i w dupę, pobiegłem i już mnie gonią. Wszyscy. A tu obok Mangle. Nie możesz. Ej. Ciu. Nie możesz. No się śmiej, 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 kurde. Okej, Wither, czekaj, to sprawdzić. Okej, idzie Boniacz. Withera to się. Zły! Nie! O Jezu, Boniacz. Nie! Spadła. Nie! Nie ma. Dobra, Foxy. Nie. Cześć. Postoi się trochę. Nie! Stoi. Nie. No kurde ma, co ma to ma być? Ja może od niego odejdę. Ja to trzeba będzie ścigać, tak? Chica, cze. Chiki, chiki, chan. Ue. 14. Ale oszczędzam. O nie.
Nie mam latarki. Zabrakło mi latarki. Nie! Dożyć ty.